Jestem Kyra, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. I dzisiaj jesteśmy w Horizon Zero Dawn. Tak, jak widzicie, jesteśmy...
Doktor Sobek, jest pani 355 510 dni spóźniona na spotkanie z panem Faro. Zapraszam na 35. piętro.
Zaraz. 355 tysięcy. To całe wieki temu. Co tu się dzieje?
Wow, nieźle. Czekajcie, ja to mogę... Wow! Okej, to jest drabina, dobra. Schodź po tej drabinie. No, opuść. Wow, ale to jest opustoszałe. Zobaczymy, co mnie tu czeka. A to co? Jakieś laboratoria, ale to nie działa, meh. Coś jest. No już tyle. Zdobyłam jakieś fajne rzeczy.
Uśmiercacz. A przynajmniej jego posąg. Maszyna stworzona, by zabijać. To oni ją czcili?
Witam w Faro Automated Solutions, gdzie wszystkie problemy jutra znajdują rozwiązanie już dziś. 25 tysięcy osób pracujących dla nas w państwach i korporacjach na całym świecie czyni Faro światowym liderem w pełni zautomatyzowanej, samowystarczalnej technologii. Od rewolucyjnych produktów dla masowego odbiorcy, takich jak Focus, po roboty policyjne z serii Rydwan powstrzymujące rozlew krwi w strefach walk na całej planecie. Faro skupia się na tym, by uczynić przyszłość bezpieczniejszą, prostszą, lepszą i zawsze pełną niespodzianek. Faro Automated Solutions. Rozwiązujemy problemy naszego życia.
Okay.
Więc to oni zrobili fokus. 25 tysięcy osób? To więcej niż całe plemię. Więc wytwarzali maszyny i urządzenia. Takie rzeczy musiały być w ich świecie powszechne. No. Co to za miejsce?
Próbować, bo nie ma sensu.
Co oni tu robili?
To była korporacja. Grupa ludzi dość podobna do plemienia. Oni wytwarzali maszyny.
Rozumiem. Mów dalej.
Przesłałem trochę danych na twój fokus. Pomogą ci zrozumieć.
Okej, ten tajemniczy ziom. W ogóle ja mam wielkie zapytanie co do tego, co to jest za ziomek, czemu on nam pomaga i w ogóle o co mu chodzi. Skąd on się w ogóle wziął do naszego fokusu dotarł?
Powietrze. Nie ma żadnego zapachu, nawet nie czuć śmierci. To nienaturalne.
Aż tak źle?
Jeszcze jeden zawał. Ale dam radę się przecisnąć.
Tylko czas, a nie potrzeba. <gasps> Jezus, co tu się wydarzyło? Ej, Loj. Zawał mam. No i co, ja mam się tam dostać? Mam się dostać wyżej, mam rozumieć? A, patrzcie. Dobra. Wystarczy się porozglądać. No i super. Fajnie, że zdobywam te skrzynki, tylko... Jak przejść tam dalej? Tędy nie mogę. No. No i teraz ładnie przeszłaś. Ale ta gra ma bardzo przyjemne sterowanie, jak mam być szczera. No. Tutaj. I do góry, ładnie. O.
Udało się.
Uuu, co to?
Wygląda na drogę na górę. Lub to, co z niej zostało.
Dobra, ale zanim wyjdziemy na górę, chcę przebadać, czy tutaj coś... Co to jest? Okej, ja do tego podejdę. Ale mogę? Tu mi się nic nie stanie? Mogę na to wejść? Aha, myślałam, że tu się coś stanie, że ten... Nie. A to jakieś coś jest.
POR-7 Horus.
Uuu.
Wyobraźcie sobie pełny ekosystem bojowy spójnie sterowany przez szybko uczącą się sieć maszynową. Niezależnie od tego, czy potrzebujecie uzupełnić straty, czy zintensyfikować nacisk, pokładowe możliwości produkcyjne Horusa.
Dobra, tam cicho typie. Już nie mam ochoty cię słuchać. Już mi się znudzi. Uuu, ciekawe tu jest. Zobaczymy, co to jest. Gdzie to mnie wyprowadzi. Wow. A że ona się po takim czymś umie wspinać. Kurde, jakie to zawiłe. No, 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 wyjdź tam. Tu. Do góry ładnie, o. I tu, do góry.
To będzie długa droga. Na większości trasy zamarznięty metal. Nie ułatwia mi pani zadania, doktor Sobek. Jeśli rośliny znajdują sposób, by się tu zaczepić, to i ja dam radę.
Wow. O kurde, jakie triki z Ameryki, co tam było? Tam coś jest, czekaj. Na dół, kurde, ej Loj. Słuchasz ty mnie. Tutaj. Tu coś jest. Uuu, jakiś inny parkour. O co tu chodzi? Tam coś będzie. Ono może jakoś tak... Okej, może. Tylko tutaj... O.
Mnie to intryguje, co tutaj... A nie, to tutaj miałam przyjść, czy to były po prostu dwie różne drogi? Cześć, oszukana chyba. Mam wejść. Dobra, już widzę, nieważne. No, wejdź tam. Sobie. Ładnie. O. Ale gdzieśmy poszli? Za czym? Nie! Ej, loj! Wow! No nieźle ci powiem. Poszłaś. Coś jest, patrzcie. Okej. Ja tam właśnie wejdę. Jej! Tak mam to rozumieć?
Droga na górę. Potrzeba tylko kilku dobrych uchwytów.
Wow.
Dobra, udało się. Ciekawe, co tu znajdę.
Znajdziemy skrzyneczkę. Wow, ale coś ciekawie, jeju, gdzie ja jestem? To coś? Okej, 6% baterii.
Wszystkie dane na tym urządzeniu zostały skasowane. Czy chcesz skorzystać z uprawnień poziomu alfa, aby je odzyskać?
O tak, myślę, że tak.
Plik danych został odzyskany.
Elizabeth, jak miło cię... Kopę lat.
Gdzie są twoi prawnicy?
Zwolnieni. Wycofałem wszystkie pozwy, gdy wylądowałaś. Zakładam, że możesz to potwierdzić.
Dobrze, to wygląda interesująco.
Może zamówimy jakiś lunch. Odnowimy znajomość.
Daj spokój, Ted. Musiałeś coś spieprzyć, inaczej nie podlizywałbyś się tak i nie ściągnąłbyś mnie tutaj. Więc wyduś to.
Wiesz, rydwany mają jakąś usterkę.
Roboty zabijaki?
Stróże pokoju, tak? Ten.
No to je wyłącz.
<laughs> Jasne, Liz, gdybyśmy tylko mogli, ale nie reagują.
Chcesz mi powiedzieć, że Rój się zbuntował?
Jest jeszcze gorzej.
W takim razie pokaż mi dane. I zjem ten lunch. Sama.
Ted Faro sprowadził tu Elizabeth Sobek? Ale oni się nienawidzili.
Kolejny plik danych został odzyskany.
To nie jest usterka. To jest katastrofa.
Wiem o tym. Jest źle.
Źle?
Jezu, Liz.
Nie jest źle, Ted. To apokalipsa. Zbudowałeś serię morderczych robotów.
Stróży pokoju.
Używających biomasy jako paliwa.
W razie potrzeby.
I obdarzyłeś je możliwością samoreplikacji.
Ograniczonego powielania się pod kontrolą.
Niestety nie. Twoja usterka przerwała łańcuch dowodzenia. Ten rój reaguje teraz tylko na własne komendy.
Myślisz, że tego nie...
Wszystko, co żyje, jest paszą. A mnożą się tak szybko, Ted, że obedrą ziemię do gołej skały w 15 miesięcy. Nie mówimy tu o upadku cywilizacji, lecz o całkowitej zagładzie.
Już kumam, Liz. Więc jak to zatrzymać, póki jest pod kontrolą?
Nic nie jest pod kontrolą!
Wiesz, o co mi chodzi.
Jasne. Czyli zanim prawda wyjdzie na jaw.
Liz, zrobię wszystko, co każesz. Pracuj nad tym, a wykonam wszystkie twoje zalecenia.
Trzymam cię za słowo.
Wow! Całkiem nieźle tu.
Roboty Faro zagroziły życiu na Ziemi, ale ona jakoś je pokonała. Świat przedwiecznych upadł, ale życie wciąż istniało, inaczej nie byłoby nas tu.
Ostatni plik danych został odzyskany.
Dobra, odzyskaliśmy... Nie umiem się wysłowić, przepraszam. Odzyskaliśmy ostatni plik. Zobaczymy, co tutaj jest.
Projekt Nowy Świt? Jezu, Liz. Musi być inny sposób.
Gdyby istniał inny sposób, na pewno bym go zaproponowała.
Ale to? To? Gdy prosiłem cię, żebyś znalazła lek, nie spodziewałem się, że będzie gorszy od choroby.
Nieprawda, Ted. To nie jest łatwe, ale nie mamy wyboru. Podpisz propozycję.
Ale nie mogę tego podpisać.
Owszem, możesz.
To? Liz, za nic nie mogę podpisać czegoś takiego.
Masz wybór, Ted.
Wiem.
Mówię z pokładu pionowzlotu w drodze do sztabu dowodzenia robotami. Za kwadrans spotkam się z generałem Heresem i całym dowództwem.
Co? Co? Odbiło ci?
Możesz wybierać, co im powiem. Podpisz, a wspomnę, że najbogatsza korporacja na Ziemi gwarantuje fundusze na wybudowanie nowego świtu. Według mojego projektu. Albo nie podpisuj, a zadbam o to, by wszyscy mieszkańcy planety poznali przyczynę tej usterki.
Jezu, Liz. Nie musisz mi grozić. Podpiszę.
Spójrz na to z dobrej strony. Teraz możesz wrócić do tego, w czym zawsze byłeś dobry. Wykładania kasy i patrzenia, jak pracuję.
Uuu, słabo. No.
Boże, wybacz mi.
Czemu jej rozwiązanie było tak straszne?
Okej, dość...
Co zrobiła, żeby powstrzymać roboty?
To samo miałam się zapytać.
Wykryto uprawnienia zarządu. Winda ekspresowa otwarta.
Okej, to jest tyle? Serio? To jest tylko po to się tu udałam? A to jak wygląda z balkonu? Pokaż to. Ej, tu nic nie widzę, są same chmury. Dzięki! Dzięki za super widoczki. O, skrzynka. Dobra, wracamy, nie mamy co robić, ale szczerze, wow, co tu się stało? Jak on... Jakie roboty, co...
To nie ma sensu. Sobek nie mogła być moją matką, żyła wieki temu. Tyle poszukiwań i wciąż jestem daleko od celu.
I taka jest twoja reakcja na to, czego się dowiedziałaś? Marudzić jak rozpieszczony bachor?
Następnym razem spróbuj mi to powiedzieć prosto w twarz.
Proszę bardzo.
Co?
Naprawdę nie pojmujesz, jak monumentalne znaczenie ma to, czego się dowiedziałaś, Aloy? Spodziewałem się po tobie więcej.
No, twarz już jest. A jakieś imię do niej?
Ze wszystkich pytań, które mogłaś teraz zadać, wybrałaś właśnie to. Strawiłem dekady na przeszukiwaniu ruin przedwiecznych, próbując rozwikłać zagadkę ich zniszczenia. Od wielu lat podejrzewałem, że to roboty Faro zniszczyły ich cywilizację, ale nie miałem dowodów. W kilka minut odkryłaś więcej pradawnej wiedzy niż ja przez całe życie. A poznać chcesz tylko moje imię? Sylens. Tak się nazywam. A teraz może spróbujesz zadać inne pytanie, jakieś mniej trywialne.
Okej.
No dobra, Sylens, wygrałeś. Przybyłam tu w nadziei, że dowiem się więcej o tej Elizabeth Sobek. Tak się stało, ale ciągle nie rozumiem naszej relacji. Albo czemu zaćmienie chce mnie zabić, albo kim jest Hades. Zero odpowiedzi. Tylko kolejne wątpliwości.
No właśnie. I dlatego pora, abyś poszerzyła zakres dociekań. Dopiero wtedy zrozumiesz, w jak wielkich jesteś tarapatach.
Co?
O czym ty właściwie mówisz?
Goniłaś za jakąś zagadką i wpadłaś w tłum większych tajemnic. Ich wspólnym mianownikiem jest Elizabeth Sobek.
Ale jaki to związek? Ona nie mogła być moją matką, skoro żyła wieki temu.
Tego jeszcze nie wiemy. A dowiemy się dopiero wtedy, gdy odkryjesz coś więcej. Dzięki tobie dowiedzieliśmy się, że roboty Faro mogły kiedyś spowodować zagładę życia na Ziemi.
Ale tak się nie stało. Cywilizacja przedwiecznych upadła, ale życie przetrwało.
Oczywiście. Zatem, co zrobiła Elizabeth? Jak udało się jej powstrzymać roboty, zanim było za późno?
Czym był projekt Nowy Świt?
W końcu właściwe pytanie. A więc? Jesteś gotowa ruszyć po odpowiedź?
Oczywiście.
No to czemu tu jeszcze stoisz?
Bo gadam z tobą.
Nie tak prędko, Sylens. Czeka cię trochę wyjaśniania.
Dość już powiedziałem. Jeśli masz więcej pytań, nie marnuj mojego czasu i streszczaj się.
O kurde! Ile pytań!
Mówiłeś, że już od jakiegoś czasu wiesz, że to maszyny Faro zniszczyły cywilizację przedwiecznych.
Na to wskazywały dowody. Ale jak dotąd nie znałem pełnej skali zniszczenia. Na przykład, że mogły przetwarzać biomasę na paliwo lub że seria Horus tworzyła nowe roboty, jak kocioł na nogach.
Ale roboty, które dotychczas widzieliśmy, skaziciele i uśmiercacze, tak nie działają.
Jak na razie nie. Jak dotąd nie spotkaliśmy jeszcze żadnych nieuszkodzonych. Kto wie, co potrafią, gdy są w pełni sprawne. Dobrze, jeśli skończyłaś, ruszaj w drogę.
O nie, ja dopiero zaczynam. Siedziałeś sobie bezpiecznie w moim fokusie, podczas gdy to ja ryzykowałam życiem. Wystarczy, że zdejmę to urządzenie z głowy, a staniesz się ślepy, głuchy i cichy. Więc nie narzekaj i odpowiadaj na pytania.
No dobrze. Słucham.
XD, jaki szantaż, tak się to robi.
Czyli jak rozumiem, zaćmienie tylko wykonuje polecenia. To Hades chce mnie zabić. Kto to?
Nie wiem. Zaćmienie opisuje go jako podziemny cień jakiegoś diabła.
To coś, co przemówiło do mnie na zewnątrz, co zniszczyło fokusa. To był Hades? To nie jest osoba ani maszyna. Raczej duch. Ze strasznym głosem.
Wiemy tylko, że pragnie twojej śmierci.
Z powodu moich powiązań z Elizabeth. Na pewno.
Hades wykorzystuje zaćmienie do uruchamiania robotów Faro.
Ale jeśli Elizabeth znalazła sposób, jak ich powstrzymać, jeśli stworzyła jakąś broń, może Hades boi się, że zrobi to samo.
W jednym z przekazów, jakie odkryłem, znajdują się sugestie o opracowywaniu jakiejś superbroni.
Może by powstrzymać roboty, cywilizacja przedwiecznych musiała zniszczyć siebie.
Co? Mam ciebie dość, jesteś, nie.
Używałeś mojego fokusa, by mnie szpiegować. Jak to możliwe?
Każdy fokus wysyła sygnał, głos, które słyszą tylko inne fokusy. Umiem łączyć te głosy ze sobą, sprawić, by fokusy rozmawiały jeden z drugim nawet na wielkie odległości.
Jak się tego nauczyłeś?
Lata badań i eksperymentów. Z zasady jest to podobne do tego, jak panujesz nad maszynami. Ja panuję nad fokusami.
I możesz szpiegować też inne fokusy zaćmienia?
Zwykle tak. Mogę tylko powiedzieć, że przejęcie ich połączeń jest skomplikowane.
Okej. Właśnie, jaki ten typ ma zamiary? O.
Kim jesteś, Sylens? I jakie masz zamiary?
Naprawdę chcesz poznać rzeczy osobiste? Jestem wędrowcem, który dawno temu porzucił swoje plemię. Badaczem zakazanych miejsc, poszukiwaczem utraconej wiedzy. Tak jak mówiłem.
Zatem skąd tyle wiesz o zaćmieniu?
Tak się składa, że dużo wiem o wielu rzeczach. Jeśli zaś chodzi o to, czy pracuję dla zaćmienia lub innych ludzi, to nie. Można mnie nazwać niezależnym.
Okej, całkiem interesujące. Wybaczcie, że tak stoję z nim gadam, ale muszę wszystko przejrzeć, bo to jest interesujące.
Czy jest jakakolwiek szansa, że Elizabeth Sobek wciąż gdzieś żyje?
Wątpię, ale kto wie? Dane, jakie udało mi się odkryć, wspominają o technikach przedłużania życia. Głównie o farmaceutykach, znaczy się o lekach. Ale próbowano też nowych technik zamrażania i rozmrażania ludzi.
What the hell?
Zamrażanie i odmrażanie?
Nazywali to kryogeniką. Ale natrafili na kłopoty. Biorąc pod uwagę technologiczne talenty Elizabeth, nie mogę wykluczyć tego, że odkryła sposób uzyskania nieśmiertelności.
Łoż, tak?
Ale to spekulacje. Marnujemy czas.
Dobra. Mam ciebie dość.
Elizabeth powiedziała Tedowi Faro, że zmierza w miejsce zwane sztabem dowodzenia robotami, aby powiedzieć im o nowym świcie.
To miejsce wciąż istnieje. Oseram nazywają je Kurhanem.
Kurhan. No pięknie.
Znajdziesz je w górach na wschodzie, pod splątanymi zwojami metalowego diabła, a raczej robota BOR-7 Horus, bo tak brzmi ich nazwa. Odezwę się, kiedy tam dotrzesz.
Będę czekać.
Zanim się spotkamy, popracuj trochę nad manierami.
Okej. <laughs> Całkiem interesujące. Ale w sumie...
Zejście na dół będzie o wiele prostsze niż wspinanie się na górę. Teraz do sztabu dowodzenia robotami.
O! Osiągnięcie. Dostałam.
Aby poznać.
Okej, czy muszę całe to przejść serio? A skąd ona ma tę linę tak długo? Nie wiem, gdzie ona to kitra w ogóle? Pod Kielcem chyba. Whee! Lecimy. Okej. Zium! Na dół. Lecimy. O, jesteśmy prawie przed wyjściem. Prawie, bo brakuje jeszcze, no, dużo trochę i też wam to wytnę. A to, co się działo w dzisiejszym odcinku, to jest całkiem ciekawe, interesujące. Dawno nie było takiego czegoś. O! Dobra, kochani, ja kończę ten odcinek, więc do następnego odcinku trzymajcie się i siema. I tam pójdziemy w następnym odcinku.